Dopiero po zapadnięciu zmroku można sprawdzić, czy wszystko zostało prawidłowo podłączone. W tym roku również wzdłuż ulicy Sobieskiego rozbłysną świąteczne dekoracje. No i działa. Wszystko świeci się tak, jak to było w planach. Jeszcze tylko chwila. Warszawa rozbłyśnie świąteczną iluminacją już siódmego grudnia. W kampanię społeczną Listy do rodziny, promującą rodzinną opiekę zastępczą, zaangażowali się młodzi twórcy dokumentalni, przygotowując krótkie etiudy. Na jej inauguracji w Pałacu Prymasowskim można było się spotkać między innymi z osobami tworzącymi zawodowe rodziny zastępcze. Kampania ma na celu przede wszystkim promowanie rodzicielstwa zastępczego. Ważna jest również zmiana świadomości społecznej w tej sprawie. Dla wielu osób rodzicielstwo zastępcze i adopcja to to samo. Dziś w Warszawie około tysiąc siedemset dzieci jest pod opieką rodzin zastępczych. W Łazienkach Królewskich wystawa prac nagrodzonych w międzynarodowym konkursie architektonicznym na koncepcję ogrodu dwudziestego pierwszego wieku z pawilonem wystawienniczym. Do udziału zakwalifikowanych zostało sześćdziesięciu sześciu architektów, w tym trzynastu międzynarodowych. Spośród przygotowanych prac jury w dwóch etapach wybrało najlepsze. W zwycięskiej koncepcji w ramach rewitalizacji niezagospodarowanego obszaru Łazienek Królewskich powstanie nowy ogród oraz przestrzeń wystawiennicza pod jego powierzchnią. Warto przyjść do Łazienek i obejrzeć te projekty. W Muzeum Techniki N O T w Warszawie przez tydzień trwał festiwal robotów Cyberiada. Od czasów pierwszych cybernetycznych tworów wiele wśród robotów się zmieniło. Zdalnie sterowany robot pływający robił absolutną furorę. Ruszał się jak prawdziwa ryba. Było wiele wspaniałych automatycznych tworów, od tych przygotowanych do czynności produkcyjnych po zabawowe i nieomal myślące. Te ostatnie w wolnych od pokazów chwilach grały sobie w piłkę nożną.
Tym razem puchary czekały na całe rodziny. W Ursynowskim Centrum Sportu i Rekreacji zorganizowano rodzinny turniej pływacki. W trzech konkurencjach – tratwie, holowaniu i przepychance brały udział całe rodziny. To dopiero były emocje. Zwłaszcza, że obok pucharów czekał tytuł najlepszej rodziny. Było o co walczyć.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.